Bęben widzowie tego typu. Akurat robię obiad, bo jest czas na porę obiadową. A wiadomo, widzowie fani, dzisiaj do roboty na noc. Wiecie o tym, że 17 jest stream. Dla was to robiłem, widzowie fani, tego typu. Dlatego będzie krótki ten stream, widzowie fani, bo ja idę na noc do roboty. Też muszę trochę odpocząć przed pracą tego typu. Dlatego dzisiaj robimy taki krótki stream dla was, widzowie fani, żebyście widzieli, że was szanujemy. Pod linkiem, pod streamem, tam gdzie są linki do donate'ów. Wystarczy zobaczyć wskazówki i możecie puszczać, jak było wczoraj, wypuszczałem donate'y, widzowie fani. I macie już opisy na PayPala, na wszystkie, gdzie możecie donaty wpłacać, widzowie fani. Tylko nie zapomnijcie suba dać i dzwoneczek tego typu, żebyście wiedzieli, że powiadomienie do was będzie przychodzić tego typu. Grzybowa. Aż się głodny robię tego typu będę. Zje się obiad, o 17 się widzimy na streamie, widzowie fani, tego typu będę. Jak się mówi, z buta wjeżdżam, z buta wjeżdżam. Tego typu. O Jezu. Dzisiaj pogoda nie jest ciekawa, deszczowa. Od rana jest taka deszczowa. Mówili, że mają podejść te deszcze. Z tego powodu deszcz powinien być potrzebny, bo znowu się włącza susza, widzowie fani. I znowu pójdzie wszystko w górę. Warzywa, owoce i inne rzeczy. No a dlaczego? Bo jest susza tego typu. Deszcz musi być potrzebny. Nie tak za dużo, ale musi być. Musi być deszcz, bo bez deszczu wszystko będzie sucho. Już jest sucho. A co będzie dalej? Mam nadzieję, że lato będzie cieplutkie. Ja nie tak jak było chyba rok temu czy 2 lata temu, już nie pamiętam. Co cały miesiąc chyba, nie wiem, czerwiec czy lipiec, coś takiego, cały miesiąc lało jak cholera. Tego typu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale na pewno pamiętacie, widzowie fani.
Jaka była ulewy, te deszcze, to wszystko, Jezus. Mam nadzieję, że w tym roku to lato będzie latem, ale to nic nie wiadomo. Klimat się zmienia z każdej strony, widzowie i fani tego. No i co zrobię? Nic się nie zrobi. Widzowie i fani tego typu. Zaraz zagrzana. Ojej. Ja jeszcze mam ten mały katarek, to już nie jest taki katar najgorszy. Tego typu, widzowie i fani. Tak mówię, dajecie suba, dzwoneczek, jesteście powiadomieni, jak coś się nowego wrzuca na kanał tego typu. Zapraszam wszystkich widzowie i fani do dawania supra na kanale naszym. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu właśnie. A niektórzy idą do tyłu, ale to jest mały pikuś tego typu. Trzeba być twardzielem w życiu tego typu. Co mam powiedzieć? Tam dzisiaj oglądam wam pozdrowienia. Możecie sobie jeszcze zamawiać te pozdrowienia do tego, do przyszłej niedzieli, widzowie i fani. Cały tydzień macie jeszcze tego, bo później zamykam, bo ja zawsze nie będę miał czasu i tak staram się wam ogarnąć wam te pozdrowienia, życzenia, czy to nowe, czy inne. Staram się to wam to właśnie zrobić. Dlatego ze wszystkich stron staram się wam pokazać wszystko, że trzeba iść do przodu. Dobra, koniec tego, bo mam obiad. Trzymajcie się, dajcie suba, nie zapomnijcie dać dzwoneczka tego typu i bądźcie na bieżąco. Bam, bam!